Ctrl R. Dodajemy nowy wierzchołek, nowe wierzchołki. Bierzemy ten środkowy, wciskamy G i przesuwamy do dołu. Bierzemy kolejny, ponownie do dołu, ale już nie aż tyle, bo tu już widać, to zagięcie się rozchodzi. Tutaj też odrobinę. Trochę to wysuńmy. Oczywiście to wszystko zależy od oka. On tutaj ma takie jakieś wypukłość, to tutaj trochę przybliżymy. Tego wierzchołek trochę oddalimy od twarzy, że tak powiem. Te dwa wierzchołki do siebie zbliżymy, aby tutaj trochę zdefiniować tą linię, która idzie od oka, od oczodołu w zasadzie. Przepraszam. <clears throat> Teraz to oko jest trochę kanciate. Nie możemy zapomnieć też o tym wgłębieniu tutaj. To nie może być taki trójkąt. Więc wciśniemy Ctrl R, dodamy nowe wierzchołki tutaj. Przesuniemy je trochę, wciskając G. Zaznaczymy te 5, wciskając Alt Shift prawy przycisk myszy. Przesuniemy je trochę do góry przy pomocy guzika G, klawisza G, R, aby je trochę przekręcić. Zaznaczymy ponownie, tym razem te nowo powstałe. Alt Shift prawy przycisk myszy, R i powinno być OK. Zróbmy to samo z tej strony. Znaczy może nie to samo, tylko podobnie. Zaznaczmy te cztery werteksy. Wciśnijmy Ctrl E. Wybierzmy Edge Slide i przesuńmy je trochę do góry. To samo zrobimy z tymi. Ctrl E, Edge Slide.
Wyprostujmy trochę siatkę. Weźmy mniej więcej te dwa. Zróbmy małe wgłębienie. Weźmy te wszystkie, które otaczają te dwa. Wysuńmy je trochę. Nadajmy trochę głębi wokół. Alt, Shift, prawy przycisk myszy na całym tym środkowym edge loopie. E, aby wyciągnąć te wierzchołki. Prawy przycisk myszy, aby zostawić je w miejscu. Chwycimy zieloną strzałkę i przesuniemy trochę do tyłu. Mamy jedno oko. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby je skopiować na drugą stronę. Wystarczy przejść tutaj do panelu Modifiers, wybrać Add Modifier, Mirror. Dzięki temu ta strona jest kopiowana na tą stronę. Nasze oczy wyglądają w ten sposób, ale możemy trochę je uatrakcyjnić, wychodząc z trybu edycji, czyli wciskamy Tab i będąc w Object Mode z zaznaczonymi oczyma, wciskamy Ctrl 2 lub nawet 3 w zależności od maszyny, jaką posiadamy. I teraz mniej więcej widzimy, jak te oczy wyglądają. Możemy trochę poprawić tutaj. Ctrl E, Edge Slide. Ctrl E, Edge Slide. Ctrl R, aby dodać nowe wierzchołki. Zdefiniujmy trochę bardziej ten bok. I to na razie tyle. Jeszcze możemy wyłączyć widok Subsurfa, gdy jesteśmy w Edit Mode, odznaczając ten kwadracik. I tak, aby zrobić podgląd, wystarczy wyjść z Edit Mode, wciskając Tab. Zapiszmy Ctrl W. To tyle na dzisiaj.